I witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Maciej Rataj, jestem trenerem personalnym z wieloletnim stażem, szkoleniowcem, jak również czynnym sportowcem. W dzisiejszym materiale poruszymy sobie kwestii wydolności, przemian w głównej mierze tlenowych oraz tego, co one nam dają, jeśli chodzi o ogólny wysiłek, jakim mówimy o jakimkolwiek sporcie, oraz przekładając się bezpośrednio oczywiście na rozwój na siłowni naszej sylwetki. A więc tak, zacznijmy sobie od samego początku. Materiał oczywiście odnośnie włókien mięśniowych, tego, że mamy wolno kurczliwe, szybko kurczliwe, już kiedyś omawiałem, więc nie będę do tego się cofał, można to znaleźć oczywiście, ale o samych szlakach metabolicznych nie mówiłem. I mamy tutaj właśnie dwa rodzaje szlaków metabolicznych, czyli jest to wysiłek tlenowy oraz wysiłek beztlenowy. Jak sama oczywiście nazwa wskazuje, do wysiłku tlenowego potrzebne są przemiany z użyciem tlenu, a do wysiłku beztlenowego ten tlen nie jest potrzebny. A więc wysiłek beztlenowy jest to wysiłek taki, w który jest bardzo intensywny, bardzo krótki, tak żebyśmy tego tlenu nie musieli nabrać. A wysiłek tlenowy, najprościej mówiąc, to jest na przykład po prostu typowe cardio, czyli biegniemy i cały czas ten tlen mamy i potrzebujemy, unormujemy ten oddech i wtedy można mówić właśnie o idealnym przykładzie tego typu. A więc tak, trening typowo na siłowni, czyli w momencie, w którym pracujemy sobie izolowanie nad danymi naszymi partiami, nie potrzebujemy tak na dobrą sprawę tlenu. Mówimy tutaj typowo o przykładzie właśnie wysiłku beztlenowego. Jeśli mówimy właśnie o cały czas takim wysiłku mało intensywnym, czy to bieganie, tak jak wspomniałem wcześniej, pływanie, nawet marsz, tak naprawdę spacer, jest to wysiłek typowo tlenowy i ten wysiłek tlenowy aktywuje w głównej mierze te włókna wolnokurczliwe, a ten pierwszy te włókna krótkokurczliwe. Oczywiście nie jest nic albo czarne, albo białe. Nasze włókna mięśniowe się wymieniają w różnych proporcjach. Zawsze troszeczkę bierzemy z jednego świata i troszeczkę z drugiego świata. To samo tyczy się przemian metabolicznych. One gdzieś tam również w podobny sposób wpływają na nasze ciało, aczkolwiek też w jakiś sposób się zapętlają ze sobą. Czyli zaczynamy od tych przemian beztlenowych, jeśli chcemy wejść w przemiany tlenowe. Na odwrót się nie da tego zrobić, czyli zawsze jest na początku ta przemiana beztlenowa, czyli tym źródłem takim podstawowym naszym energii jest rozłam ATP, adenozynotrifosforanu na adenozynodifosforan, fosfokreatyna i następnie bierzemy naszą energię z magazynów energii, jakim są węglowodany mięśniowe, wątrobowe, a następnie tkanka tłuszczowa, czyli wolne kwasy tłuszczowe. Czyli tak jakby wszystko jest jednym procesem i to jest gdzieś tam stałe. I teraz tak, w momencie, w którym my chcemy mieć tą wydolność tlenową, jakby nie możemy się zatrzymać na tym pierwszym pułapie, czyli jeśli chcemy być wydolni, jeśli chcemy mieć tą tak zwaną kondycję, to nie możemy się zatrzymać na wysiłku typu beztlenowego, bo bez rozszerzenia tego do wysiłku właśnie tlenowego nigdy tej kondycji nie zbudujemy. Można powiedzieć nawet, że wysiłek beztlenowy upośledza nam troszeczkę wysiłek tlenowy, ze względu na to, że ciało ma swoje zdolności adaptacyjne i adaptuje się do tego rodzaju wysiłku. Poza tym też trzeba zwrócić uwagę, że charakterystyka tego wysiłku pierwszego, czyli beztlenowego, sprzyja do treningu intensywnego, krótkiego, hipertroficznego, siłowego, czyli powoduje rozrost naszej masy mięśniowej, włókien mięśniowych, czyli im więcej tych włókien mięśniowych, tym ciężej nam dotlenić ten mięsień. Im więcej mięśnia, tym ciężej go dotlenić, ponieważ no tak to jest już stworzone. I teraz tak, kolejna rzecz to oczywiście predyspozycje genetyczne, czyli są osoby, które rodzą się z wysoką wydolnością, są osoby, którym dużo łatwiej się przekształca włókna mięśniowe w włókna wolnokurczliwe. Są osoby, którym się bardzo ciężko przekształca w włókna wolnokurczliwe i co by nie robiły, nie osiągną tych rezultatów. To jest tak samo jak ze wszystkim. Oczywiście pewien pułap wytrenowania jesteśmy w stanie osiągnąć, aczkolwiek zestawiając to z osobą, która ma do tego predyspozycję, jeśli będziemy tak samo trenowali jak ona, osoba, która będzie miała predyspozycję, będzie miała o niebo lepsze wyniki niż my, aczkolwiek nie ma gdzie się tym, nie ma co się tym rozpraszać, tylko tak jak też kiedyś wspomniałem odnośnie tego, że powinniśmy dobierać tak aktywność fizyczną pod to, jak my jesteśmy predysponowani, bo wtedy nam będzie łatwiej osiągać rezultaty, które sobie zakładamy, no i progresować. A stały progres jest podstawą w holistycznym ujęciu w sporcie.
I teraz tak, w zależności od tego, czy my chcemy się skupiać na wydolności tlenowej, to możemy też tak jakby skupić się na takim wysiłku, który jest tak jakby po środku. Wysiłek po środku, który gdzieś tam bierze troszeczkę z przemian tlenowych i troszeczkę z przemian beztlenowych. Tutaj świetnym takim przykładem jest na przykład trening typu crossfit, trening interwałowy, trening obwodowy, trening sztuk walki. Po prostu wszystko to, gdzie musimy i dźwignąć coś ciężkiego, i pracować cały czas w ruchu. Jest to świetny rodzaj treningu, ponieważ wzmacnia on jedno i drugie. I tutaj jednak mimo wszystko byłbym za tego rodzaju wysiłkiem, ponieważ jest on najbardziej, można powiedzieć, jest on ten wysiłek, ten rodzaj wysiłku jest najbardziej holistyczny dla naszego ciała, czyli uczy nas i siły tej, te włókna są właśnie przygotowane właśnie do zrywów, mają siłę, mają tą dynamikę i potrafią długi czas pracować w sposób beztlenowy. I teraz tak, w jaki sposób trenować taki rodzaj wysiłku? Oczywiście można to robić poprzez wysiłek typowo beztlenowy jako jedna jednostka treningowa i wysiłek tlenowy jako druga jednostka siłowa. Aczkolwiek wiadomo, to w jaki sposób my pracujemy, jaki cel chcemy osiągnąć, to ciężko naszym włóknom mięśniowym będzie się do tego wysiłku dostosować, jeśli my mu będziemy skrajne dwie różne rodzaje treningu serwowali i dopiero w ujęciu <clears throat> pracy synergistycznej nad jednym i drugim my osiągniemy nasze rezultaty. Czyli tutaj nie najlepszym będzie rozwiązaniem tutaj praca typowo na przykład izolowana nad mięśniem, a później pójście cardio i później połączenie tego będzie bardzo ciężkie, ponieważ nasze ciało musi umieć w sposób synergistyczny właśnie pracować ze sobą. Można powiedzieć, że po prostu podczas tego wysiłku wzmacniamy te włókna mięśniowe, a tam dodajemy sobie troszeczkę tej kondycji, ale jak przyjdzie nam co do wysiłku właśnie, w którym w trakcie tej pracy będziemy musieli coś dźwignąć, to od razu ta kondycja, można powiedzieć, że nam wysiądzie i nie będziemy jej mieli. Czyli tak samo jak ze wszystkimi adaptacjami, najważniejsza jest adaptacja do danego wysiłku fizycznego, ruchowego, czyli w czym chcemy być dobrzy, to musimy robić. Czyli przykładowo jest zawodnik, który przygotuje się do walki MMA, który ma 3 rundy po 3 minuty. Powinien być skoncentrowany na pracy stricte nad maksymalnym wysiłkiem fizycznym 9-minutowym, w którym pracuje cały czas beztlenowo, ale z elementami W którym cały czas pracuję tlenowo przez te 9 minut, ale z elementami maksymalnych zrywów, czyli wysiłku typu beztlenowego, czyli tutaj ustawiamy na przykład trening obwodowy, który trwa 9 minut, w którym jest 5 różnych stacji, które zawierają różne elementy, czyli dźwignięcie czegoś ciężkiego, pracę w sposób po prostu ciągły nad wytrzymałością mięśniową i wszystkie różne te elementy, które mają daną specyfikę danego sportu, pod to poprawiamy. Trening crossfit jak najbardziej, w którym pracujemy maksymalnym tym tętnie naszym, również będzie to świetnym rozwiązaniem. Niedobrym rozwiązaniem będzie pod tego typu wysiłek pójście zrobienia treningu siłowego, a następnie zrobienie cardio, ponieważ niestety będzie nasz układ nerwowy bardzo mocno przeciążony, ciało będzie przemęczone, a tak jak mówię, tu potrzebujemy 9 minut, w którym my maksymalnie się skoncentrujemy i będzie to maksymalny nasz bodziec. A taki trening siłowy plus cardio zajmie nam minimum 2 godziny do 3 godzin. Będą to zupełnie inne adaptacje niż tak jak mówimy o tych 9 minutach przysłowiowych. Czyli tak, reasumując, jeśli skupimy się tylko i wyłącznie na wysiłku beztlenowym i budowaniu masy mięśniowej, nie będziemy mieli tyle wysiłku tlenowego. To się tyczy vice versa. Jeśli będziemy cały czas tylko biegali, nie będziemy mieli tej masy mięśniowej i może to być problematyczne, jeśli chcemy mieć rezultaty w sporcie, w którym potrzebujemy czerpać z tych dwóch światów. Jeśli mamy taki trening, który odwzorowywuje to, w czym chcemy być dobrzy, czyli czerpiemy z jednego i z drugiego światu, to będzie trening sukcesywny. Jeśli będziemy chcieli połączyć to w sposób taki, że mamy dwie osobne jednostki treningowe, nie będzie to tak efektywne jak praca na jednej jednostce treningowej z dwoma tymi światami. Bardzo dziękuję za uwagę.